Witam i zapraszam do zapoznania się z krótką recenzją pierwszego tomu komiksu Wojny i Smoki, który pojawił się w ofercie Egmont Polska. Wojny i Smoki to komiks osadzony w alternatywnej rzeczywistości, która łączy realia II wojny światowej z elementami fantasy. Pierwszy tom serii Bitwa o Anglię przenosi czytelników w dramatyczne realia konfliktu. Po kapitulacji Francji Wielka Brytania pozostaje ostatnim bastionem oporu. W tych trudnym czasie poznajemy rodzinę Kentów, której każdy członek musi na swój sposób stawić czoła zagrożeniu. Porucznik de Kent i jego syn Edward dzielnie walczą w przestworzach z Niemcami i latającymi gadami. Córka Aleksandra musi zaś opiekować się młodszym bratem Michaelem podczas ich ucieczki do Ameryki. Rozdzieleni przez konflikt, wszyscy odkrywają, że są związani z tajemniczym i potężnym smokiem, który wydaje się być ich aniołem stróżem. Nicolas Jarry udowodnił już wielokrotnie, że potrafi kreować intrygujące światy fantasy. I nie inaczej jest w przypadku tego albumu, gdzie dość niecodzienne połączenie gatunkowe potrafi przyciągnąć uwagę czytelnika. Niestety, ale pierwsze zauroczenie szybko mija i zaczynamy tu dostrzegać pewne niedociągnięcia. Jednym z nich jest chęć scenarzysty do żonglowania kilkoma wątkami: politycznym, militarnym i fantazyjnym. Rozbudowany wielowątkowy scenariusz raczej powinien być zaletą tytułu, ale jeżeli chce się tego dokonać na 60 kilku stronach komiksu, to trzeba iść na pewne ustępstwa. Wyraźnie widać tu, że Jarry chciał wprowadzić tu zbyt wiele elementów jednocześnie. Skutkuje to tym, że ekspozycja świata bywa momentami trochę zbyt nachalna. Pewne zastrzeżenia można mieć tu także do samych bohaterów. W pierwszym tomie wypadają oni dość archetypicznie i bez możliwości mocniejszego zabłyśnięcia. Brakuje im głębi i wyraźniejszego charakteru. Smoki zaś pomimo ważnego miejsca w opowieści na razie pełnią rolę bliższego lub dalszego tła. Komiks ten ma jednak swoje zalety, zalicza się m.in. do nich tempo akcji. Znajdziemy tu świetnie zrealizowane sceny bitewne, które naprawdę potrafią przyciągnąć uwagę. Liczne walki robią wrażenie, a napięcie i strach, które napędzają bohaterów, są namacalne przez czytelnika. Najjaśniejszą stroną komiksu jest jednak oprawa graficzna. Ilustracje są dynamiczne, pełne detali i świetnie oddają klimat wojennego chaosu oraz fantazyjnego zagrożenia. Szczególnie dobrze wypadają sceny bitew w powietrzu, zarówno te z udziałem samolotów, jak i smoków. Wojny i Smoki tom 1 to więc poprawny i na swój sposób ciekawy początek serii, która ma potencjał, aby stać się czymś naprawdę mocno wyróżniającym. Warto więc dać tytułowi szansę, ale nie należy od niego oczekiwać niczego nadzwyczajnego. Po więcej komiksowych recenzji zapraszam Was na bloga Popkulturowy Kociołek.